Kochani, mają przyspieszyć rozliczenia. Tak, Donald Tusk ma ruszyć z ostrzejszymi rozliczeniami by polityków Prawa i Sprawiedliwości, byłych polityków obozu rządzącego w Polsce i bierze to na siebie. Chce trzymać te rozliczenia z dala od prezydenta Warszawy, kandydata Koalicji Obywatelskiej w przyszłorocznych wyborach prezydenckich Rafała Trzaskowskiego. Kto jest na liście? No, wiemy, że jest próba rozliczenia, postawienia w stan oskarżenia byłego wiceministra sprawiedliwości Marcina Romanowskiego, ale to będzie teraz trudne, bo jest na Węgrzech, uzyskał tam azyl polityczny. Ale ciągle są próby uchylenia immunitetu Danielowi Obajtkowi. Chodzi o zarządzanie Orlenem. Być może też niebawem zobaczymy jakąś próbę pociągnięcia do odpowiedzialności byłego ministra edukacji i nauki Przemysława Czarnka. W tle ma być sprawa dotacji na różne organizacje w, organizacje w ramach programu, słynnego programu Willa Plus. Chociaż tutaj Czarnek mówi, że niczego się nie obawia, tu wszystko było bardzo transparentne. Zobaczymy, co będzie dalej z Antonim Macierewiczem. Tutaj również mają być jakieś działania prokuratury podejmowane. Tu mamy rajdy Macierewicza, których akurat nie popieram, bardzo to krytykuję, tak? Po, po Warszawie, choć ma niby mieć odebrane prawo jazdy. Macierewicz mówi, że nie ma odebranego prawa jazdy, bo nie przyszło do niego żadne pismo w tej sprawie. Mamy też próbę pociągnięcia do odpowiedzialności polityków PiSu na czele z Jarosławem Kaczyńskim za te wszystkie awantury podczas miesięcznic smoleńskich. Ale tu też bym wskazał, że Jarosław Kaczyński bardzo się broni swoimi motywacjami, więc wszelkie jakieś kwestie pociągnięcia go do odpowiedzialności to są takie, no, z moralnego punktu widzenia bardzo mm, delikatne. Ewidentnie to przyspiesza, bo Donald Tusk potrzebuje mieć w tym obszarze sukcesu. Ale z drugiej strony to będzie działało na korzyść takich ludzi jak Romanowski, którzy będą pokazywać, proszę bardzo, proszę bardzo. Tak działa wymiar sprawiedliwości w Polsce. Rozliczenia polityków zamiast uczciwego procesu yy, karnego, śledczego, sądowego. Taka będzie retoryka polityków opozycji. No, to jest wszystko bardzo ciekawe i będziemy tego dużo obserwować podczas kampanii prezydenckiej. Pytanie, czy to się przełoży na plus dla Rafała Trzaskowskiego, czy na minus, bo jednak Polacy widzą, że wiele spraw jest bardzo mocno szytych, tak po prostu szytych.